Cześć, z tej strony Marcin Wyszyński. Dzisiaj mamy trening z obrony z Flockiem, owczarek belgijski, 2 lata. Będzie praca na gumie, gryzienie centrum, zmiana nóg prawa, lewa, do tego elementy puszczania, ale całość zobaczycie na filmie. Postaram Wam się w międzyczasie wszystko tłumaczyć. Na razie zaczynamy z bliższego dystansu, tak żeby wyczuć sobie dystans, na jaki nam się naciąga guma i żeby też na razie pies nie miał aż takiej prędkości, żeby pilnować tego centrum do gryzania. Ja jestem gotowy. Jak daję sygnał przewodnikowi i pies jest cicho, to przewodnik puszcza psa. Super. To samo, prawa strona. Pies jest spokojny, to puszczamy psa. Ja jestem już gotowy, pokazuję mu kijem, gdzie będzie gryzł. Super, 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 brawo, super, super. Puszczanie i odwołanie. Teraz wyjątkowo powtórzymy sobie prawą stronę, ale będziemy uczyli psa gryzienia w prawą stronę, mimo tego, że lewa strona będzie wyeksponowana z przodu. I w momencie, jak pies będzie biegł, ja będę robił na razie nie szybkie przejście, żeby nie pogubił się, nie chwycił tej nogi, tylko w miarę wolne przejście, żeby go uczyć gryzienia tej pierwszej dostępnej nogi. I pierwszej nogi, która jest stabilna, żeby nie gonił nogi, która ucieka. I spróbujemy to samo sobie zrobić na dwie strony. Czyli super, brawo, super, brawo. To samo spróbujemy zrobić na drugą stronę, czyli prawą eksponuję i jak pies będzie biegł w czasie biegnięcia, eksponuję mu nogę właściwą do gryzienia. Dobra, ja jestem gotowy. Super. Brawo.
Super. Super. Jeszcze raz to samo gryzienie na prawą, lewa jest z przodu i tak, żebyście mogli z tej perspektywy być może lepiej zobaczycie, robimy przejście. Z tym, że to przejście będę już trochę robił w późniejszym elemencie, bo pies mniej więcej wie już, że musi przekręcać tą głowę na prawo, na lewo, więc postaram się już mu trochę później zrobić to przejście, żeby szybko podejmował decyzję, żeby uczył się szybkiego podejmowania decyzji. Dobra, ja jestem gotowy. Super. To samo na drugą stronę. Ja jestem gotowy, przewodnik gotowy, działam. Super. Tak jak teraz było fajnie widać, mam nadzieję. Super. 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 Ok, spróbujemy jeszcze dwa razy powtórzyć z drugiej strony, żeby być może będzie to lepiej widać z tej perspektywy z tyłu. Czyli lewa do gryzienia, prawa oszukuje. Ja jestem gotów. Super. Super. Na drugą stronę prawa gryziona, lewa oszukuje. Super. Brawo. Super. Kusze. Brawo, kusze. Brawo. I ostatni raz, bo pies już jest zmęczony, żeby nie przedobrzyć. Czyli gryziona lewa, prawa oszukuje. I spróbuję to zrobić w takim maksymalnie późnym momencie, ale oczywiście będę się starał, żeby wyszło. Super. Ekstra. Super.
Kusze, kusze. Daj mu odwołanie. Mam nadzieję, że będzie to widać w kadrze, o co chodzi w tym całym treningu. Uczymy psa przejść, gryzienia centrum. Coraz później próbujemy wprowadzić to oszukanie psa, żeby szybciutko decydował przechwytywanie tej nogi bliższej i pasywnej nogi. A ta metoda mocno się sprawdza w sportach ringowych, ale tak naprawdę również i u psów służbowych, bo sam to kiedyś przerabiałem na własnej skórze, gdzie jeszcze nie znaliśmy tych wszystkich metod ringowych czy sportowych, a one mają naprawdę szerokie zastosowanie również i u psów służbowych. Także polecam, oglądajcie, bo jest tutaj sporo ciekawych informacji i sporo tipów, trików do tego, żeby się rozwijać w kynologii tej obronnej. Także dzięki dla Flokiego i przewodnika i widzimy się w kolejnych odcinkach.